Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Yes, indeed, we have been chosen before the problem ever occurred.
Tak, rzeczywiście zostaliśmy wybrani, zanim jeszcze pojawił się problem.
Now Paul continues.
Teraz Paweł kontynuuje.
Because of his great love, he ordained us,
Z powodu swej wielkiej miłości przeznaczył nas,
so that we would be seen as holy in his eyes with an unstained innocence.
abyśmy w Jego oczach uchodzili za świętych i nieskalanych w niewinności.
You see, God has chosen you in the beginning because of his great love and not because you were so special.
Widzisz, Bóg wybrał cię na początku ze względu na swoją wielką miłość, a nie dlatego, że byłeś wyjątkowy.
What made you special is him, not you yourself.
Tym, co uczyniło cię wyjątkowym, jest On, a nie ty sam.
You see, Clayton was not a special child in the orphanage. He was just one of the children.
Clayton nie był wyjątkowym dzieckiem w sierocińcu, był po prostu jednym z dzieci.
But the moment I've chosen him, he became a very special son.
Ale w chwili, gdy go wybrałem, stał się bardzo wyjątkowym synem.
And we have to keep reminding ourselves that it's his great love that made us special, not us being good people.
Musimy ciągle przypominać sobie, że to Jego wielka miłość uczyniła nas wyjątkowymi, a nie to, że jesteśmy dobrymi ludźmi.
Do you know why this is important?
Czy wiesz, dlaczego to jest ważne?
Because once we really understand and believe this,
Ponieważ kiedy naprawdę to zrozumiemy i w to uwierzymy,
every single child of God is equally special
każde dziecko Boże jest równie wyjątkowe,
because God made us special.
ponieważ Bóg uczynił nas wyjątkowymi.
But on the other hand, if we also remember
Ale z drugiej strony, jeśli pamiętamy,
that he ordained us because of his great love and not because of what we did,
że Bóg uczynił nas wyjątkowymi ze względu na swoją wielką miłość, a nie ze względu na to, co zrobiliśmy,
we can keep resting in his great love because his great love is unchangeable.
możemy nadal odpoczywać w Jego wielkiej miłości, ponieważ Jego wielka miłość jest niezmienna.
Never will his great love for his children change.
Jego wielka miłość do Jego dzieci nigdy się nie zmieni.
So we always have to keep reminding ourselves it's because of him, not because of us.
Dlatego zawsze musimy sobie przypominać, że to przez Niego, a nie przez nas.
God's love motivated him to choose you, to save you, to set you free, to heal you, to bless you.
Boża miłość zmotywowała Go, by cię wybrać, zbawić, uwolnić, uzdrowić, pobłogosławić.
Once I understood that God is motivated by his own goodness and not by what I need,
Kiedy zrozumiałem, że Bóg jest motywowany swoją własną dobrocią, a nie tym, czego ja potrzebuję,
I'm telling you, it's almost like, I don't know, it's almost my faith became atomic power.
mówię ci, to prawie tak, jakby moja wiara stała się mocą atomową.
Because I used to approach God with a sense of, okay, I have to believe for what I need.
Ponieważ kiedyś podchodziłem do Boga z poczuciem, okej, muszę wierzyć w to, czego potrzebuję.
Until I came to the place I have to believe in his great love and his goodness, and then everything else is settled.
Aż doszedłem do miejsca, w którym muszę wierzyć w Jego wielką miłość i Jego dobroć, a wtedy wszystko inne jest załatwione.
So he didn't chose me because I needed to be chosen. He chose me because of his great love.
Więc On nie wybrał mnie dlatego, że potrzebowałem być wybrany. Wybrał mnie z powodu swojej wielkiej miłości.
Because God's motive is very important.
Ponieważ motyw Boga jest bardzo ważny.
And his motive wasn't, oh, poor lost Reinhard, I better save him.
A jego motywem nie było, o biedny, zgubiony Reinhard, lepiej go uratuję.
His motive was, my love is so great, there's no way I cannot choose him.
Jego motywem było, moja miłość jest tak wielka, że nie ma możliwości, bym go nie wybrał.
So God already ordained you for what?
Więc Bóg już cię uświęcił. Po co?
So that you would be seen as holy in his eyes.
Abyś był postrzegany jako święty w Jego oczach.
Do you remember we already talked this in the very beginning?
Pamiętasz, rozmawialiśmy już o tym na samym początku.
In the beginning, we talked that we are holy in him. That's what already happened.
Na początku mówiliśmy o tym, że jesteśmy święci w Nim, to już się stało.
Now here the Apostle Paul is telling us that this is what we were ordained, what we were chosen for.
Teraz apostoł Paweł mówi nam, że to jest to, do czego zostaliśmy uświęceni, do czego zostaliśmy wybrani.
Don't you think if God has chosen me to be holy, then there's no way who can anybody stop me from being holy?
Ale czy nie uważasz, że jeśli Bóg wybrał mnie, abym był święty, to nie ma sposobu, aby ktokolwiek powstrzymał mnie od bycia świętym?
So that's what God decided from the very beginning. He never had any other intention.
Ponieważ Bóg postanowił tak od samego początku, nigdy nie miał innego zamiaru.
In his eyes, everything is clear.
W Jego oczach wszystko jest jasne.
But look, I like how the Passion says the very next sentence or statement.
Ale spójrz, podoba mi się, jak The Passion mówi następne stwierdzenie.
With an unstained innocence.
Z niesplamioną niewinnością.
You are innocent before your Father in heaven.
Ty jesteś niewinny przed swoim Ojcem w niebie.
How can I be innocent, Reinhard? You have no idea what I did.
Jak mogę być niewinny, Reinhardzie? Nie masz pojęcia, co zrobiłem.
You know how you can be innocent?
Czy wiesz, jak możesz być niewinny?
Because in his love, he put you inside of his Son, Jesus Christ, and Jesus Christ is innocent.
Ponieważ w swojej miłości umieścił cię w swoim Synu Jezusie Chrystusie, a Jezus Chrystus jest niewinny.
God has restored my innocence.
Bóg przywrócił mi niewinność.
And this is actually one of the meanings of being justified.
I to jest jedno ze znaczeń bycia usprawiedliwionym.
This does not work in Portuguese, neither does it work in any of the other languages that we translate this devotional in.
Nie działa to w języku portugalskim ani w żadnym innym języku, na który tłumaczymy to nauczanie.
So I apologize to all of my translators.
Przepraszam więc wszystkich moich tłumaczy.
But in English, it works so beautiful.
Ale w języku angielskim działa to tak pięknie.
Justified means just if I'd never sinned.
Usprawiedliwiony oznacza tylko gdybym nigdy nie zgrzeszył.
You know, just if I'd justified, just if I'd never sinned.
Tylko gdybym był usprawiedliwiony, tylko gdybym nie zgrzeszył.
So before God, I'm so innocent, I don't even have a stain.
Więc przed Bogiem jestem tak niewinny, że nie mam nawet plamy.
I remember our oldest son, Danny.
Pamiętam naszego najstarszego syna Daniego.
He <laughs> was a very interesting child, very interesting.
Był bardzo interesującym dzieckiem, bardzo interesującym.
Highly intelligent, very creative.
Bardzo inteligentny, bardzo kreatywny.
But there was something that he did not seem to be able to overcome.
Ale było coś, czego nie był w stanie przezwyciężyć.
He did not seem to be able to eat without staining his shirt.
Wydawało się, że nie jest w stanie zjeść niczego bez poplamienia koszuli.
I remember that he was, I think he was 12 years old,
Pamiętam, że miał wtedy chyba 12 lat.
or maybe he was 10.
A może miał 10.
I had to travel to Portugal to preach,
Musiałem pojechać do Portugalii, aby głosić.
and I took him with me.
I zabrałem go ze sobą.
And he was wearing this very nice white shirt because we were to a very nice conference.
A on miał na sobie bardzo ładną białą koszulę, ponieważ byliśmy na bardzo ładnej konferencji.
And then afterwards, we went to this nice restaurant with all the pastors.
Pewnego razu poszliśmy do miłej restauracji ze wszystkimi pastorami.
And Daniel tried to behave very, very well.
A Daniel starał się zachowywać bardzo, bardzo dobrze.
He was the only child among all the leaders and pastors.
Był jedynym dzieckiem wśród wszystkich przywódców i pastorów.
And he ate the whole meal, and he looked at me and he said,
Zjadł cały posiłek, spojrzał na mnie i powiedział:
"Look, Dad, I didn't make a single stain on my shirt."
Zobacz, tato, nie zrobiłem ani jednej plamy na koszuli.
And as he said that, he put a big spoon of ice cream and chocolate cake in his mouth, and it fell right on his white shirt.
Kiedy to powiedział, włożył do ust dużą łyżkę lodów i ciasta czekoladowego, które spadły prosto na jego białą koszulę.
And you should have seen his face.
Trzeba było widzieć jego minę.
And I really didn't care.
A mnie to w ogóle nie obchodziło.
Look, in the eyes of God, you don't have a stain.
Spójrz. W oczach Boga nie masz żadnej plamy.
It doesn't matter what you did. You don't have a single stain. You're pure white and perfect.
Nie ma znaczenia, co zrobiłeś. Nie masz ani jednej plamy, jesteś czysty, biały i doskonały.
That's what he ordained us for before man ever failed.
Do tego nas przeznaczył, zanim człowiek kiedykolwiek zawiódł.
I love Ephesians.
Uwielbiam list do Efezjan.
See you guys tomorrow.
Do zobaczenia jutro.